Witam wszystkich na kanale. Jestem dr Magdalena Wójcik, specjalista urologii i andrologii z ponad 15-letnim doświadczeniem w leczeniu zaburzeń funkcji seksualnych u mężczyzn. Na tym kanale dzielę się wiedzą medyczną, która może uratować zdrowie i poprawić jakość życia tysięcy mężczyzn. Czy wiedziałeś, że brak wytrysku podczas stosunku może być pierwszym objawem nowotworów prostaty, cukrzycy, a nawet zawału serca? To, co wielu mężczyzn bagatelizuje jako gorszy dzień, może być sygnałem alarmowym wysyłanym przez organizm. Zaburzenia wytrysku mogą prowadzić do niepłodności, głębokich problemów psychicznych, depresji i całkowitej utraty libido. Nieleczony brak wytrysku często skutkuje rozpadem związków, utratą pewności siebie i progresją chorób, które mogą zagrażać życiu. Mężczyźni, którzy ignorują ten problem, często trafiają do mojego gabinetu z zaawansowanymi schorzeniami, które można było wykryć znacznie wcześniej. W Polsce temat męskiej seksualności nadal jest tematem tabu. Badania pokazują, że 78% mężczyzn nigdy nie rozmawiało z lekarzem o problemach z wytryskiem. Społeczne oczekiwania prawdziwego mężczyzny powodują, że pacjenci zwlekają z wizytą u specjalisty nawet przez lata. Dodatkowo internet pełen jest błędnych informacji, które prowadzą do niebezpiecznego samoleczenia. W dzisiejszym odcinku przedstawię trzy najczęstsze błędy, które popełniają mężczyźni z problemami wytrysku, pokażę dokładnie, jakie choroby mogą się za tym kryć i dam kompletny przewodnik, jak prawidłowo zdiagnozować i leczyć ten problem. To wiedza, która może dosłownie uratować życie. Jeśli ten temat jest dla Ciebie ważny, zostaw like pod tym filmem, subskrybuj kanał i koniecznie udostępnij go znajomym, którzy mogą potrzebować tej wiedzy. Każdy udział może pomóc komuś bliskiemu. Statystyki są alarmujące. W Polsce 35% mężczyzn między 40 a 60 rokiem życia doświadcza problemów z wytryskiem. Z tej grupy aż 67% nigdy nie zgłaszało się z tym problemem do lekarza. Najnowsze badania europejskie pokazują, że u 42% mężczyzn z zaburzeniami wytrysku wykryto poważne choroby systemowe w ciągu 2 lat od pierwszych objawów. To oznacza, że niemal połowa przypadków to sygnał ostrzegawczy organizmu. Pierwszy i najczęstszy błąd to traktowanie braku wytrysku jako naturalnego procesu starzenia. Paweł, 52-letni inżynier, zgłosił się do mnie po 3 latach problemów. Przekonywał siebie i żonę, że to normalne w jego wieku. Okazało się, że cierpi na cukrzycę typu 2, która uszkodziła nerwy odpowiedzialne za wytrysk. Mechanizm wytrysku to skomplikowany proces neurohormonalny.
Wymaga współpracy układu nerwowego, hormonalnego i naczyniowego. Gdy jeden z tych systemów jest uszkodzony przez chorobę, wytrysk staje się niemożliwy lub opóźniony. Cukrzyca uszkadza nerwy obwodowe, proces nazywany neuropatią diabetyczną. Wysokie poziomy glukozy we krwi dosłownie cukrzą osłonki nerwów, uniemożliwiając prawidłowe przekazywanie sygnałów. Rozwiązanie. Jeśli problem z wytryskiem pojawił się nagle lub pogarsza się przez kilka miesięcy, to nie jest naturalne starzenie. Konieczne są badania poziomu glukozy, hemoglobiny glikowanej i konsultacja diabetologiczna. Wczesne wykrycie cukrzycy i właściwe leczenie może całkowicie przywrócić funkcję seksualną. Drugi błąd to samodzielne zwiększanie dawek sildenafilu, tadalafilu czy innych leków na erekcję, myśląc, że to rozwiąże problem z wytryskiem. Marek, 45-letni biznesmen, brał nawet 200 mg sildenafilu dziennie, czterokrotność maksymalnej dawki. Trafił na oddział kardiologiczny z ciężką hipotensją. To fundamentalne niezrozumienie fizjologii. Leki na potencję działają na erekcję poprzez rozszerzanie naczyń krwionośnych w prąciu. Wytrysk to zupełnie inny mechanizm, wymaga skurczu mięśni gładkich cewki moczowej i prawidłowej innerwacji. Przedawkowanie leków PDE5 może prowadzić do niebezpiecznego spadku ciśnienia krwi, zawału serca, a nawet śmierci. Co więcej, brak wytrysku przy prawidłowej erekcji często wskazuje na problemy neurologiczne lub hormonalne, nienaczyniowe. U Marka wykryliśmy niedobór testosteronu spowodowany zespołem metabolicznym. Rozwiązanie. Nigdy nie zwiększaj samodzielnie dawek leków. Jeśli lek na potencję nie pomaga z wytryskiem, potrzebna jest pełna diagnostyka hormonalna i neurologiczna. Badania poziomu testosteronu, prolaktyny, hormonu tarczycy i skierowanie do androloga to podstawa. Trzeci błąd to sięganie po niesprawdzone suplementy i zioła kupowane przez internet. Robert, 38-letni kierowca, przez rok brał chiński preparat obiecujący natychmiastowe wzmocnienie. Preparat zawierał nielegalne sterydy i substancje psychoaktywne. Pacjent trafił do szpitala z uszkodzeniem wątroby i nerki. Rynek suplementów na potencję to prawdziwa dżungla. Analiza Głównego Inspektoratu Farmaceutycznego wykazała, że 73% preparatów sprzedawanych online zawiera nielegalne substancje. Wiele z nich to syntetyczne hormony, amfetamina, a nawet toksyczne metale ciężkie. Problem z wytryskiem wymaga dokładnej diagnozy przyczyny. Może to być uszkodzenie nerwów po operacji prostaty, skutek uboczny antydepresantów, niedobory hormonalne lub nawet guzy przysadki mózgowej. Żaden suplement nie rozwiąże tych problemów, może tylko je zamaskować i pogorszyć. Przypadek Roberta pokazał dodatkowo niedobór cynku i magnezu, które rzeczywiście wpływają na funkcję seksualną.
Jednak przyczyna tkwiła w celiakii, chorobie trzewnej, która uniemożliwiała wchłanianie składników odżywczych. Rozwiązanie. Zamiast suplementów wykonaj pełną diagnostykę, morfologię krwi, badania wątroby i nerek, panel hormonalny oraz badania na nietolerancje pokarmowe. Tylko lekarz może przepisać bezpieczne i skuteczne leczenie. Inne częste błędy to używanie alkoholu jako lekarstwa na stres przed seksem. Alkohol dodatkowo blokuje wytrysk. Nadmierne masturbowanie z niezdrowym chwytem, co zmniejsza czułość. Ignorowanie leków, które blokują wytrysk, jak niektóre antydepresanty. Stosowanie technik odwlekania wytrysku bez zrozumienia przyczyn problemu oraz lekceważenie zdrowia psychicznego, bo 40% problemów z wytryskiem ma podłoże psychogenne. Prawidłowe postępowanie składa się z 5 kroków. Pierwszy – dokumentacja objawów przez 4 tygodnie. Zapisuj częstość stosunków, czas do wytrysku, siłę wytrysku w skali 1 do 5 i towarzyszące objawy. Drugi – podstawowe badania laboratoryjne, morfologia, biochemia krwi z glukozą i funkcjami wątroby, TSH, testosteron całkowity i wolny, prolaktyna, PSA. Trzeci – wywiad lekarski dotyczący leków, szczególnie antydepresantów, leków na nadciśnienie, przeciwhistaminowych. Lista wszystkich suplementów i używek. Czwarty. Badanie urologiczne z oceną prostaty, jąder i przewodów nasiennych. USG Doppler naczyń prącia i badanie czucia w okolicach płciowych. Piąty. W przypadkach skomplikowanych rezonans magnetyczny kręgosłupa lędźwiowego, badania neurologiczne i konsultacja seksuologa. Po operacjach prostaty problem może utrzymywać się do roku. Organizm potrzebuje czasu na regenerację nerwów. Po zawale serca leki beta-blokujące mogą blokować wytrysk. Konieczna zmiana terapii z kardiologiem. W cukrzycy kluczowa jest idealna kontrola glukozy. Hemoglobina glikowana poniżej 6,5%. Przy niedoborach hormonalnych skuteczność leczenia wynosi 85%, ale wymaga cierpliwości. Efekty widać po 3-6 miesiącach. Natychmiast zgłoś się do urologa, gdy brak wytrysku utrzymuje się ponad miesiąc, pojawił się ból podczas orgazmu, jest krew w nasieniu, towarzyszy temu ból pleców lub miednicy, masz problemy z oddawaniem moczu. To mogą być objawy nowotworów lub zapaleń wymagających pilnego leczenia. Mit pierwszy. Wytrysk musi być zawsze obfity. Prawda. Objętość nasienia zmniejsza się naturalnie z wiekiem i to normalne. Mit drugi. Problem dotyczy tylko starszych mężczyzn. Prawda.
15% mężczyzn poniżej 30 roku życia ma problemy z wytryskiem. Mit trzeci. To zawsze problem psychiczny. Prawda, 60% przypadków ma przyczyny organiczne. Mit czwarty. Częsty seks pomoże. Prawda, bez leczenia przyczyny problem się pogarsza. Mit piąty. Witaminy zawsze pomogą. Prawda, pomagają tylko przy udowodnionych niedoborach. Codziennie ćwiczenia Kegla. 3 serie po 10 powtórzeń wzmacniają mięśnie dna miednicy. Dieta bogata w cynk, orzechy, nasiona dyni, owoce morza. Regularna aktywność fizyczna poprawia krążenie i poziom testosteronu. Ograniczenie alkoholu do maksimum 2 drinków tygodniowo. Techniki zarządzania stresem, medytacja, joga lub regularne hobby. Sen 7-8 godzin. Niedobór snu obniża testosteron nawet o 40%. Dla partnerek i rodzin ten problem wpływa na cały związek. Wsparcie bez presji jest kluczowe. Nie sugerujcie domowych sposobów ani nie porównujcie z innymi. Zachęcajcie do wizyty u specjalisty i towarzyszcie w procesie leczenia. Pamiętajcie, że to choroba, nie wybór czy słabość charakteru. Wasz partner potrzebuje zrozumienia, nie rad czy krytyki. Podsumowując, brak wytrysku to nigdy nie jest normalne starzenie się. Najczęstsze błędy to ignorowanie problemu, samodzielne zwiększanie dawek leków na potencję i sięganie po niesprawdzone suplementy. Prawdziwe rozwiązanie wymaga kompleksowej diagnostyki medycznej i profesjonalnego leczenia przyczyn, nie objawów. Wczesna interwencja może uratować nie tylko życie seksualne, ale i całe zdrowie. Jeśli ten film był dla Ciebie wartościowy, zostaw like i subskrybuj kanał dla więcej medycznych porad, które mogą uratować zdrowie. W komentarzach napisz, czy chciałbyś więcej filmów na temat zdrowia mężczyzn. Koniecznie udostępnij ten materiał znajomym. Możesz pomóc komuś wykryć poważną chorobę we wczesnym stadium.